Już w dzieciństwie fascynowała mnie nauka. Od zawsze chciałam zgłębiać nieznane, szukać odpowiedzi na pytania, które nie zostały jeszcze zadane. Ta fascynacja zaprowadziła mnie tutaj, na U M B, gdzie mogę zgłębiać swoją pasję do nauki i badań. Pisanie publikacji i szukanie odpowiedzi na pytania związane z moją dziedziną to to, co kocham.
Od zawsze wierzyłem, że każdy z nas może mieć wpływ na otaczający nas świat. Nie tylko tu i teraz jako lekarz wpływać na życie i zdrowie człowieka, lecz również w znacznie szerszej perspektywie. Samorządność, działanie społeczne i praca u podstaw. Tam, gdzie zapadają najważniejsze decyzje i kształtowany jest system warunkujący naszą rzeczywistość. Uniwersytet Medyczny w Białymstoku to miejsce, które umożliwiło mi zrozumienie i poznanie obu tych ścieżek. Pracy z pacjentami oraz działania społecznego.
Uniwersytet Medyczny w Białymstoku to miejsce, które otworzyło przede mną niezliczone możliwości do działania. To tu rozwijam swoje umiejętności nie tylko w nauce, ale także działalności studenckiej. To tu nauczyłam się, jak ważne są współpraca, empatia i otwartość na drugiego człowieka. Każdy projekt, każde działanie utwierdza mnie w przekonaniu, że wszystko jest możliwe. Chęć działania i odwaga są kluczem do realizacji naszych marzeń.
What an adventure it is to study abroad, how enriching it is to live in a foreign country and to learn a foreign language, and how great it is to be surrounded by people from all over the world and to make friends with people from all over the world. That's a very stimulating environment and I very much enjoy that.
Uważam, że studia to nie tylko czas intensywnej nauki, to czas poznawania ludzi i rozwijania swoich pasji. Cieszę się, że mogę działać w Radiosuple, Młodym Medyku, samorządzie, organizować wydarzenia i trenować wspinaczkę. To organizacje studenckie najlepiej integrują ludzi. Tu uczymy się empatii, współdziałania. U M B to nie tylko miejsce nauki, to przyjaźnie na całe życie.
Kocham tę uczelnię za to, że otwiera przede mną świat. Dzięki U M B mogę poznawać różne perspektywy, uczyć się międzynarodowych standardów leczenia i rozwijać ciekawość. Fascynują mnie pacjenci i ich historie. Każdy dzień tutaj uczy, że otwarcie na świat jest kluczem do zrozumienia człowieka.
Nazywam się Dominika Patrycja Dobiecka i jestem doktorantką drugiego roku Szkoły Doktorskiej.
Juliusz Błażewicz, od czterech lat w samorządzie studentów.
Nazywam się Joanna Kruszyńska, jestem studentką piątego roku kierunku lekarskiego oraz przewodniczącą Parlamentu Samorządu Studentów Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku.
My name is Daniel Erdmann. I'm a student of the English Division of the Faculty of Medicine.
Natalia Olszewska. Już od pięciu lat pracuję w organizacjach studenckich.
Nazywam się Jakub Brodowski i jestem studentem na kierunku lekarskim.
Łączy nas nauka.
Łączy nas misja.
Łączy nas działanie.
Łączy nas pasja.
Łączy nas świat.
Łączy nas U M B.